Siemanko wszystkim, w kolejnym odcinku będzie grane w Days Gone. Dobra, ja już jestem po wzięciu misji od Tucker. I tutaj mam. Znajdź WHEELERA. Ale pierw sobie odwiedzę ten pomnik Sary. Tak więc tam się udam. Wcześniej widziałem gdzieś tu hordę. Właśnie nie wiem, gdzieś tutaj.
Informacje? Jakie znowu informacje? Co możesz jeszcze powiedzieć, O'Brien?
Niedaleko.
Żeby mnie to obchodziło.
Czy to jest horda? Nie. Bym spróbował sobie jakoś hordę. Wcześniej przejazdem jechałem, to była tutaj. No szkoda, nie ma.
To tutaj. To musi być obóz WHEELERA. Śpieszo.
No jak ty jeździsz? Skakać mi się zachciało. Ale nie ma tu hordy? Jest horda, patrzcie.
No i co ty na to, świrusie? E?
<clears throat> Ej, trochę udało mi się ich wybić. Może nie dużo. Ale patrzcie, ile ich jeszcze jest.
Cholerny wyjec.
Kurczę, ale nie mogę wabika nic. Mam te.
Trofeum.
Ale trochę udało się ich zabić.
Okej, w końcu. Nie.
No już nie mam z czego rzucać, kurczę. A patrzcie, ile ich jeszcze nadal jest. Masakra, nie mam co rzucić. Jeszcze mnie jacyś strzelają.
Muszę przeładować.
Dobra, idę ją dobić. <clears throat> Mam nadzieję, że się uda. Ale tam już nie powinno ich dużo zostać. Czy one tu będą? Są. Jeszcze tam je strzelają.
Mamy trupa!
Dobra, lecimy. No, chcę ich dobić. Tam idą. Jest ich niedużo już chyba. Już mi się bieganie załączy. Kondycja znaczy.
Nareszcie.
No chodźcie, chodźcie. No zobaczcie, już jest coraz mniej. Albo mi się wydaje. No i co?
Dobra, już nie mam amunicji. Trzeba teraz tej. Dobra, to chyba ostatnia grupka. To już sobie... Miał więcej koktajli, to bym szybko ich ubił. Bo rzuciłbym im parę koktajli. To ostatni? No i co? Czemu mi nie zaliczyło? Tam idą, zobaczcie, to się nie kończy. Ale głupia broń. Nie mogę trafić z tej broni. Masakra, jaka pojebana broń. No zobaczcie. To jest do dupy broń. Do dupy.
No i co? Wybijam, wybijam i... Już dawno ta horda poszła. Jakieś to głupie. Ale jest ich tutaj dużo, naprawdę. Jest, udało się. Masakra. Patrzcie, prawie trzeci punkt. Warto było, warto. Zaraz będę miał trzeci punkt zaufania i dokupię te lepsze bronie. Dobra, jedziemy. Czy... O kurczę, się zdenerwowałem, naprawdę. Tylko widzicie, to tak w grupce powinno się taką hordę zniszczyć i tyle, a nie oni tutaj praktycznie wszędzie sobie chodzili. No ale tu mi zaliczyło tak czy inaczej. Horda jedna jest. 1 siedmiu, bo... Wszystkich nie będę niszczył, bo... O, patrzcie. A to o nich chodziło.
To się przyda.
Akurat do misji. Tylko że ja nie mam broni, będę musiał od nich jakoś pożyczyć. Patrzcie, ile rzeczy. Dobra, to... Myślę, że z tą bronią sobie poradzę.
Tu jesteś, sukinsynu.
No to...
O Boże, jeszcze ci. No jeszcze tych tu brakowało. Biegnijcie do nich. Gdzie ty jesteś? Dobra, mam.
Zegarek. Tutaj jest.
Dobra, tak czy inaczej udało się. Amunicję całą wystrzelałem. Ale jeszcze ktoś tu jest. Dobra. Czyli mamy tutaj odhaczone. Tak więc jadę teraz do pomnika Sary. A jeszcze tu pułapkę w krzaczorkach.
Kurwa.
Hamuje, ten jedzie dalej. Porypany to jest na serio. No dobra, lecimy. Ciekawe, co tam się znowu dowiemy. Jeszcze z 500 razy tu będę przechodził chyba. Dobra, pozbierać co. No kurczę.
Do Mołotowa nie mam.
No, cześć. To znowu ja. Wiem, wiem. Minęło trochę czasu od ostatniej wizyty. Po prostu... No dobra, bo mieliśmy spotkanie z Wieczystymi. Z Carlosem. Widzisz, wychodzi na to, że tego całego Carlosa to my już znamy. Znaliśmy wcześniej. Swego czasu był pełnoprawnym członkiem klubu. Tak, wiem. Jesse jebany Williamson przeżył. Przeżył, kiedy tylu innych umarło. No i nie powiedziałem ci, co się stało z Jessem, bo wiem, że nie cierpisz, kiedy mówię o klubowych bzdetach, więc powiedzmy, że wydarzyło się coś naprawdę paskudnego. Naprawdę. Jack wyjebał Jesse'ego z klubu. Tyle, że klubowych barw nie można zabrać ze sobą. Widzisz, to spory problem, bo Jesse miał symbol Mongrelsów. Tatuaż na plecach. Tak samo jak ja, wiesz. Więc, no, ja i Boozer i jeszcze Jersey Jim trzymaliśmy go, a Jack, przypalał mu plecy spawarką.
Aha, no właśnie o to chodziło mu.
Słuchaj, nie jestem z tego dumny. Nie jestem i nigdy ci o tym nie mówiłem, bo wiedziałem, że nie mogłabyś być z kimś zdolnym do takich rzeczy. No i powiedziałbym ci, że się zmieniłem, ale teraz nie ma już sensu opowiadać ci kłamstw. Zabiłem go. Jesse'ego. Znaczy, musiałem. Gość był pieprzonym psychopatą, ale to nie był koniec. Boozer i ja, my ich wysadziliśmy. Wysadziliśmy obóz wieczystych. Potopiliśmy ich jak szczury i wiesz co? Nie żałuję tego. Po prostu musiałem ci powiedzieć. No. Muszę lecieć. To pogadamy później.
O, utopili się jak szczury. Aha, czyli to była do końca tej misji, żeby odwiedzić ten pomnik. 74%, to już sporo. No dobra, pogadaliśmy do kamienia. <clears throat> Czyli Jesse, ten Carlos, to był kumpel ich z gangu motocyklowego. I jeden tam z ich ziomków przypalał mu plecy i chciał się odegrać. No dobra, sobie to chwilę jeszcze przeszukam. Może coś znajdę. O. No kurczę. Mało co mam tych surowców. O, jest kolejne.
Zobaczymy jeszcze tutaj. No i co? I będę udawał się... Właśnie chyba... No tak, będę się udawał do tej misji. Chyba do Ricky na razie nie. Udam się do O'Briena. Ale to już w kolejnym odcinku, żeby nie zanudzać długimi odcinkami. Jedną hordę wybiłem. Znaczy drugą już. Nie, no praktycznie nie, trzecią, bo jedną tamtych takich górach. No ale dwie mi chyba zaliczyło, jak się nie mylę. I całą mincę wytrzaskałem. <laughs> Co do J. Jest kolejna, no trochę się już zbiera tych rzeczy. Bo z tymi hordami, jak miał więcej tych koktajli, no to bym szybciej sobie poradził. Bo oni chodzą takimi grupkami, no to rzucić w środek i jarycają się. Dobra, chyba tyle tu będzie. O, tu mamy skrzynkę jeszcze. O, z amunicją. Zawsze to mniej będzie trzeba kupić. No dobra, mamy kolejną butelkę do Mołotowa. Sobie zatankuję od razu.
Właśnie tak.
No i dobra, chyba stąd się od razu udam w kolejnym odcinku do O'Briena. Mamy kawałek do niego. Ale u Complenda. Przeniosę się i stąd pojadę już. Ale się wkurzyłem przy tej hordzie, naprawdę. Jeszcze ta broń. Grubasek. Strzelam, strzelam i w ogóle się trafić nie da. Ona jest tak z bliska, no ale to widzicie. Dobra, to w tym odcinku będzie to tyle. I widzimy się w kolejnym. Do usłyszenia, cześć wszystkim.